Przeszedłeś Undertale. Jak tak, to jakie zakończenie? Przeszedłem Undertale i zakończenie było takie, że wsiadłem do statku i poleciałem w kosmos i opuściłem tą planetę, gdzie były te wszystkie ryby, a później przyleciał Rumcajs i wszystkich zabił. Wiesz, co to Happy Tree Friends? To jest ta spokowa gra, z którą piłem wczoraj drinka i wspominaliśmy stare czasy, kiedy było cudownie i nie było wojen konsol, wojen konsol, wojen, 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 wojen. Biedzasz gościa z piwnicy cyborga. No oczywiście, że.
Się boję. No, tak jak Pan Jezus powiedział, kogo się mamy bać, a kogo się mamy nie bać. No jak Pan Jezus powiedział?
Zainstaluj Cyberpunka, szczerze miałem się do tego zabrać. Czy lubisz Fortnite'a? Tak, podoba mi się ostatnia aktualizacja dodająca jaskinie oraz kozy i aksolot. Gdybyś był prezydentem, co byś najpierw zrobił? Kazałbym obowiązkowo subskrybować oficjalny kanał Dwayna Rocka Johnsona oraz kanał PewDiePie'a.
Fuck you, fucking hot dog! Why?
Dlaczego Rumcajs nie występuje w twoich odcinkach? A nie wiem, nie ma ochoty, ostatnio dziwnie się zachowuje i wczoraj nawet nakryłem go na oglądaniu odkurzaczy bez obudowy. Jak zrobić Azora?
Wait, that's illegal.
Kiedy zrobisz swoje koszulki?
Ryszard, ty draniu! Za 15 minut. Oddaj rower!
Ile dzieci trzymasz w piwnicy? Dużo i złapię je wszystkie. Jaka jest twoja ulubiona księżniczka Disneya? Oczywiście, że Kapeć Rajtus bardzo ładną ma sukienkę. Kiedy kolab z siostrą Cyborg?
Twoja suka mega lodu. Oglądam hentaje i nabijam krakiem bongo.
Pytanie czy? Pytanie, jak się nazywa twój wiatrak? Ja chwilowo nie posiadam wiatraka, bo nie mam domu i mieszkam u rodziców, ale już za tydzień się wyprowadzam i będę miał własny dom, więc będę miał gdzie spać, a nie tylko w tej piwnicy. Miłego dnia, papa, hasta la vista.
Nieme, kurwa, jest nieme! Widzisz, ha! Ignorujesz!
Codziennie mocny towar, proszę daj mi chociaż raz. Metamfetamina w palnik, jebać psy. Typie, możesz mi naskoczyć, kurwa, robię salto w tył. Pomielony kwasem, jadę furą, meta, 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 feta. Grzyby, kokaina, benzo, gaszę ci na czole beta. Twoja suka mega lodu. Oglądam hentaje i nabijam krakiem bongo. Wiadro znów robi rozpierdol, ty masz boreliozę, jebać ci tą kagę. Jakbym miał ci robić mamę, to bym se ujebał knagę.
Panie, to Ty we mnie stworzyłeś Twoje.